Kawasaki G T R tysiąc czterysta. Kawał dużej i dobrej, solidnej maszyny, bo taką opinię mam o tym sprzęcie. Eee, rocznik dwa tysiące siódmy, utrzymany bardzo, bardzo ładnie, można powiedzieć, e, w oryginale. Aż chce się patrzeć na takie motocykle, gdzie są zadbane, wychuchane, mimo iż, no mówię, jeżdżą turystycznie, robią duże, duże przebiegi, kupę kilometrów, to, to wyglądają tak, że nie jedne kilkuletnie maszyny mogą się przy takim G T R-ku powstydzić. Naprawdę wygląda fajnie, uczciwie. Przebiegu w granicach siedemdziesięciu sześciu tysięcy, słuchajcie. Mm, I za bardzo po nim to tego nie widać. Ile ma w rzeczywistości, nie wiadomo, motocykl sprowadzony bodajże ze Szwajcarii, właściciel go już ma cztery lata, dba sobie o niego na bieżąco, filtry, oleje, takie tematy płynowo, także tu jest ogarnięty. <clears throat> I chciałby, żeby w końcu zajrzeć tutaj do tematów silnikowych, bo za to się już nie bierze. Eee, czyli zawory, łańcuszek, napinacz. No może przejdźmy tutaj do tych tematów, ponieważ e, właściciel już słyszy na zimnym silniku e, takie trzy sekundy takiego już e, grzechotania, można powiedzieć, no odgłosów z łańcuszka i chce to zrobić, bo go to trochę wkurza. Mówi, na świeżym oleju jeszcze jest ok, a jak już jest troszeczkę przepracowany, to to słychać. E, dużo rzeczy sobie robi, e, natomiast e, tych tematów silnikowych e, się nie tyka. Chciałby, żeby, żebym zrobił to ja. Cóż, cóż, cóż też uczynię. E, I tyle. Także bierzemy się tylko za tematy silnikowe, ewentualnie coś się rzuci w oczy. Zawierzenie suche, łożysko główki ramy ponoć było robione i o dziwo e, tutaj przyświećmy sobie. E, z tematów silnikowych to też bardzo sucho. No wygląda to naprawdę bardzo, bardzo świeżo, bardzo uczciwie, przyjemnie się na to wszystko mm, patrzy. I tak, o, już nie chcemy się bawić, czy ten łańcuszek jest dobry, czy niedobry. Ustalone z właścicielem, że tak, za pozamawiane części, nowy napinacz, uszczelki wszelkiego rodzaju, pod pokrywę, pod śruby, po, tu są pod śruby, pod kanały tutaj świec i dopalania spalin. Także mamy wszystko w komplecie. Do domówienia został łańcuszek.
E, świece, tu jakieś płyny chłodnicze właściciel przywiózł. E, I tyle. Także widzę, że jak widzę, że jest uczciwy i zdecydowany klient, to od razu sobie zamawiam takie tematy, bo jest czas, żeby później po prostu na to nie czekać, żeby nie blokować roboty. To jest jedna rzecz, a druga jest taka, że mm, mam trochę czasu, mam fajny kontakt, także gdzieś to idzie, można nawet troszkę taniej wyrwać, bo, bo sam napinacz mocno podbija cenę, a udało się to troszkę zrabatować. No, także jak jest gdzieś fajny temat, to po prostu widzę, że klient jest konkretny, to zamawiam, a nawet gdyby coś się wydarzyło, to jest taki przemiał, że prędzej czy później się wykorzysta. Także cóż, sprzęcik na serwis, porozkręcamy, zajrzymy, zobaczymy, co tam słychać po tych siedemdziesięciu sześciu tysiącach. Nie wiem, czy mówiłem, właściciel nie ma żadnej e, informacji o tym, co kiedy było wcześniej robione. Mm, także tym bardziej warto zerknąć, bo sobie gdzieś tam lubi latać turystycznie i chce mieć sprzęt, no, w stu procentach sprawny i tutaj już w ogóle nie myśleć o jakichś sprawach, czy mu coś tam grzechocze, stukocze i tak dalej. Motocykl pracuje bardzo ładnie. E, nie słychać tutaj nic, jeżeli chodzi o silnik. E, na ciepłym. Troszkę jakby tak delikatnie falował, pewnie synchronizacja, te sprawy. To wszystko się fajnie ułoży, jak, jak będzie zrobiony rozrządzik, zawory, to jeszcze się zrobi synchro i myślę, że, że troszkę też zyska na stabilności, a może go też troszeczkę bujać przez, przez pełen przelot dominatora. Właściciel też ma oryginalny, ale tak sobie tutaj wokół komina zakłada ten, żeby troszkę go posłuchać, bo na dłuższe trasy to męczy. No, także to tyle z takich opowieści. Bierzemy się za G T R-a. Chyba jeszcze nie było. Czekajcie, bo już, bo już sam nie pamiętam. Nie, G T R-a chyba jeszcze nie wrzucałem. No to będzie i G T R. Tutaj kardany, oleje, to wszystko sobie właściciel płyny. Wszystko sobie poogarniał i fajnie. Yy, chwalę sobie takich właścicieli, bo yy, no jak sobie lubią i potrafią pogrzebać, a nie zepsują chociaż takich podstawowych tematów, to, to czemu nie? Dobra, słuchajcie, to tyle. No zobaczcie, no nie wygląda, naprawdę nie wygląda ten sprzęt na umęczony, po prostu eksploatowany z głową i tyle. Yy, widzimy się na serwisie.
E, jak coś, e, troszeczkę go odkryjemy, podsłaniamy e, te tematy tutaj e, silnikowe. Rzucimy sobie też chłodnicę, żeby mieć fajny tutaj dostęp. E, no jest, troszkę będzie kręcenia, ale myślę, że nie będzie e, aż takiej tragedii. Co tu, to, to tak odstaje? Z drugiej strony też. Z drugiej strony leży ładnie, z tej coś tutaj odstaje. A, e, nieważne. Dobra, e, trochę tych kawusiek e, przewinie się. Od razu mówię, bo, bo w kolejce ich trochę czeka. Także jak ktoś jest fanem Kawasaki, to trochę ich będzie. I to z tych dużych o pojemności, można powiedzieć tej samej, tylko modelowo troszeczkę inaczej. No dobra, to co? Yy, widzimy się za chwilę. To powolutku zaczynamy walkę z G T R-em. I jak widać, chyba nie ma G T R-a, który po czasie po prostu nie pocieknie. Tu z boku ładnie, pięknie, suchutko, z drugiej strony też nic nie było widać. Właściciel zadowolony, że ma jedynego w Polsce czy na świecie G T R-a, który nie cieknie. Niestety też się poci i jak widać bagienka zbiera się co niemiara. Także cóż, e, trzeba to troszeczkę umyć, odchamić, żeby, żeby tego brudu do środka nie nanieść i dopiero będziemy zabierać się za demontaż e, tutaj tej góry. No dojście jest jakie jest, jak to tutaj w Z Z R-ach, w G T R-ach, jeden grzyb. No dobra, słuchajcie, walczę dalej zatem. Dobra, w końcu udało dobrać się e, do zaworów i tak, e, pierwsza rzecz, jak widać, ktoś bardzo, bardzo mocno chciał się ratować e, jakimiś silikonami, zamiast dać nową uszczelkę, dlatego też no, pojawiły się wycieki, chociaż tutaj mówię, nawet jak jest zdrowa uszczelka, to często, gęsto cieknie. Praktycznie e, zawsze w takich już sprzętach, gdzie już dawno się nie zaglądało. Dobra, e, do rzeczy, może sobie podświetlimy łańcuszek. No łańcuszek, zobaczcie, on już sobie, on już sobie tańczy i to, o, i to już mówi, że troszkę już e, e, przeżył, także myślę jak najbardziej do wymiany. E, I tutaj nie będziemy się nad zastanawiać, bo taki też był plan. E, co do, do zaworów, to już Wam powiem najwyższy czas, ponieważ z zaworami jest tak średniawo. Wydechy od zero dziewiętnaście, czekajcie, może skażę to.
Od zero dziewiętnaście do zero dwadzieścia cztery. Zobaczcie, tu się mieści. Tutaj jest zero piętnaście, także mocno się zacieśnił. Na granicy setka uciekła, na granicy, na granicy setka uciekła, setka uciekła. Sąc od zero dwanaście do zero siedemnaście, na granicy tu ok, tu ok, tu, tu zero dwanaście setka, tu dwie setki. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Źle liczę. Tu jest siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Yy, dziesięć zaworków do, yy, do poprawy, czyli dziesięć płyteczek trzeba szykować. No nic, zwalamy, zwalamy wałki i zobaczymy, co tam, mm, co tam faktycznie z tym łańcuszkiem wyszło. Choć mówię, napinacz idzie nowy, tak jak mówiłem, już jest, wszelkie uszczelki również nowe, łańcuszek jest morsa, będzie morsa. Taki przyszedł, nowe świece. Właściciel o dziwo dał zwykłe i tak mówił o zwykłe, choć serwisówka przewiduje tylko irydy, nic nie mówi o zwykłej, dlatego wlecą irydy, mimo już się umawiałem na zwykłe, ale odpowiednika takiego jakiego nie znalazłem, a wtrysk bardzo dobrze pracuje na irydach, więc będzie można ten czasokres przedłużyć. I co ważne, dajemy nowe uszczelki tutaj na te mostki olejowe. Eee, uszczelki gdzieś tutaj mam. Czekajcie, gdzie one tu są? Gdzieś są. Przed chwilą je nawet widziałem. A może już nie ma? Nie no, bez jaj. Muszą być. O! Jest dwanaście sztuk. Tyle potrzeba, żeby wymienić na wszystkich mostkach uszczelki, ponieważ na niektórych są uszczelki podwójne, czyli cztery, osiem, dziesięć, tu są pojedyncze i dwanaście. No po tylu latach, słuchajcie, to już jest tak odciśnięte, że warto przy okazji jakieś tam grosze to kosztuje w porównaniu do całości prac i wymienić, żeby nigdzie tutaj motocykl nie tracił, silnik nie tracił ciśnienia. No, także mamy wszystko z oryginału, to co potrzeba. Uszczelki pod śruby, w kanały tutaj, w kanały świec. No i mówię, świece, uszczelki i napinacz. Także ja sobie wszystko demontuję, popodmieniam płytki, poczyszczę wszystko, bo będzie, jak widzicie, czyszczenia. O, się ciągnie, skubanie. Czyszczenia trochę będzie, żeby to wszystko ładnie doprowadzić do ładu i składu.
I będziemy, yy, i będziemy to wszystko powolutku składać. No nic, ja się biorę za robotę. Widzimy się gdzieś tam, gdzie będzie ważne. Oczywiście ta uszczelka też idzie nowa, bo tu nawet delikatne z tej strony gdzieś widziałem takie malutkie zapocenie, a ona już praktycznie w niektórych miejscach jest już płaska i nie liczyłbym, że długo potrzyma. Także naprawdę szkoda, szkoda czasu, szkoda nerwów. Dobra, bierzemy się, e, bierzemy się za rzucanie wałków. Coś tam ogarnięte. E, no mnóstwo, mnóstwo silikonu. Jeszcze tu e, do końca go wydrapywałem, bo naprawdę był wszędzie za tymi osłonami. No coś niesamowitego. O, jeszcze gdzieś kawałeczek jest. No ktoś naprawdę nawalił go tu ogrom i z pokryw jak ściągałem, to też nie żałował, tak powiem. E, ale dobrze, mamy wszystko doczyszczone. E, płytki już są podmienione. Trochę było zabawy, bo, bo tych płytek chyba naście było, z tego co pamiętam. siedem na wydechach i trzy na ssących. Tak, jedenaście płyteczek. Trochę mnie to wydrenowało. Nowy łańcuszek już sobie wisi, czeka na swoją kolej. Wszystko pomyte, olej jeszcze sobie wycieka, pokrywa do, doprowadzona do e, ładu. E, układ dopalania spalin również już ogarnięty. Dobra, e, pozostało to sobie złożyć teraz, zobaczyć, czy trafiłem w luzy. Jeżeli tak, pozakrywać pokrywy e, i poskładać wszystko, zalać tutaj płynem chłodniczym. Niech do jutra czeka, niech się, e, niech sobie zastygnie masa. O, no jutro co? Pierwsze odpalenie i zobaczymy, jak to wszystko nam tutaj wyszło. Także jeszcze trochę pracy przede mną. Wszystkie mostki już pomyte, podemontowane, o-ringi tak, żeby wleciały już nowe, świeżutkie i żeby to ciśnionko wszędzie było takie, jak być powinno. No, także jakoś to w miarę, w miarę udało się doprowadzić do ładu i składu. No, kwestia złożenia tego teraz. Miejmy nadzieję, że trafiłem za pierwszym razem, choć tych luzów trochę e, do poprawy było, tych zaworów, więc e, oby nie czekało mnie kolejne składanie. No dobra, no tak czy siak trzeba złożyć, sprawdzić i działamy dalej.
Nowy łańcuszek, nowy napinacz, nowe nadzieje na bezawaryjną i cichą pracę silnika. I nawet nam się to kręcić, słuchajcie, chce. Na znakach, jak na znakach zawsze, na nowym rozrządzie ładnie to e, gra. E, no i co, poskładane na nowych również e, o-ringach. Wrzucamy, odtłuszczamy, wrzucamy nową uszczelkę i będzie po sprawie. A to wszystko poskładać tutaj. Oto zabawy jeszcze, jeszcze trochę. Dobra, działamy. Tak, tak, dobrze kombinujecie. To już czas. Także cóż, palimy maszynę, niech się odezwie, niech się napędzi, rozpędzi. Posynchronizujemy, a na koniec e, serwis olejowy e, z oryginalnym filtrem e, oleju Kawasaki. Tak chciał właściciel, tak będzie. Zalany już pod korek. Także cóż, zobaczmy, czy wszystko poszło zgodnie z planem. Sprzęgieł, a, nie sprzęgiełko. I żyje. I tu już jest pełno. Dobra. Pracuję. Tragedii jakiejś nie ma, ale niech się ładnie grzeje bidulka. Błędów brak, więc jest nadzieja. Na razie jest ok. Dobra, niech się wygrzewa, niech się ułoży na nowym rozrządzie do pierwszego strojenia. Jak widać, się wszystko zmienia. I tyle. Dobra, niech sobie pracuje.
No tak to, tak to sobie wygląda. To jest zdecydowanie do, do wyrównania i to nie mało jak na wtrysk. Także cóż, jeszcze chwilka, temperatura, o, już jest odpowiednia. Dobra, zaczynam stroj. No, od razu silnik zmienił kulturę pracy. Tak równiej, tak ładniej, naprawdę mistrzostwo świata. Chodzi ładniej, cichutko. O, to to ja rozumiem. Ładnie, naprawdę chodzi ładnie, nic więcej. Olej sobie już kończy ściekać. Nowy filterek. Pije powolutku, jak widać. Stary. No tutaj mała uwaga dla właściciela, tak się nie robi. Ale będzie, będzie troszkę ładniej i estetycznie. Dobra, yy, nie o tym. Słuchajcie, yy, T P S-ika sprawdzamy. Od zero sześćdziesiąt trzy mam swoje stare zapiski, jeszcze fajnie mieć, tak jak się często gdzieś robi sprzęty. Od zero sześćdziesiąt trzy do trzy dziewięćdziesiąt jeden. No to zobaczmy, tak zruszmy. On sobie leciutko wstaje. zero sześćdziesiąt trzy i pięć, to się nie czepiamy. Także nie poprawiamy. Ja widzę też tu jeszcze e, fabryczne e, chyba znaki są. Także jak najbardziej jest ok. E, T P S-a zostawiamy, jeszcze sprawdzę drugie przepustnice S T P, ale to drobne na pewno korekty, także jest wszystko ok. Co? Sprawdzę drugie przepustnice, zaleję olej, składam owiewki i zamykamy temat. Może jazda próbna, ale już chyba nie dzisiaj, bo robi się powoli szarówka, a lepiej to zrobić w dzień, żeby czegoś nie pominąć. E, dobra, działam dalej i widzimy się już pewnie przy końcówce pracy. Słuchaj pan, jaka pszczółka. Silnik naprawdę pracuje mega aksamitnie.
Także jak na ten przebieg, zresztą siedemdziesiąt jeden tysięcy. Co to jest na G T R? Żeby tylko był, e, prawdziwy. To jest naprawdę nic. E, naprawdę ładnie silnik pracuje. E, I co? No, przygotowany do nawijania, e, kilometrów. Dużych kilometrów, bo po to ten motocykl został stworzony. To nie jest motocykl do miasta na zakupy, tylko zapina się kuferki i napitala się naprawdę grube tysiące. Yy, I myślę, że spokojnie sprzęcik będzie dawał radę, bo co miało być zrobione, to, to zrobione. Łańcuszek, powiem tak, jeszcze nie było tragedii. Nie, on powolutku się kończył, ale to jeszcze tragedii nie było. Dużo bardziej moim zdaniem trzeba było zajrzeć, znaczy nie moim zdaniem, no widać ewidentnie, do zaworów i zrobić synchro, bo on już tak sobie chodził troszkę, no nie, nie tak jak powinien. Zresztą co tu patrzeć, słuchajcie, zaworki praktycznie jeszcze zrobiłem później jeden pomiar, yy, wszystkie yy, wydechy do poprawy, a ten to już mocno tutaj się zawęził, yy, a ssące były trzy, czyli aż yy, jedenaście yy, zaworów do poprawy. Karta pacjenta, jak widać, czeka. Części, rachunki, paragony, wszystko, wszystko. A tak ogólnie prezentuje się bardzo, bardzo dobrze ten motocykl. No yy, i to tyle. No słuchajcie, co miało być wymienione, to wymienione. Praktycznie do zabrania. Dzisiaj ma właściciel przyjechać i niech mu służy jak najdłużej. I chyba na to tak naprawdę wygląda, bo, bo sprzęt uczciwy, co miało być zrobione, zrobione. Praktycznie nie widzę tu więcej inwestycji. Uszczelka, wydaje mi się, do następnej regulacji zaworów powinna być sucha jak pieprz. No chyba że ta uszczelka będzie za, e, regulacja zaworów za naście lat. Ale jeżeli to będzie w przeciągu kilku lat nawinie właściciel te dwadzieścia cztery tysiące, to myślę, że jak będziemy, o ile ja to będę robił lub kto inny, nieważne, będzie ściągał tą uszczelkę, to będzie sucho. I jak da nową, to też będzie sucho na następne tysiące e, kilometrów. Także co?
Niech nawija dalej dzielnie, wiernie te kilometry. Bandzior też do zabrania będzie chyba dzisiaj. Też się właściciel tak zapowiadał, że podjedzie. Też już gotowy po jeździe testowej. I cóż, to tyle. A, a tam czekają kolejne wyzwania. I cóż, głęboki oddech i lecimy dalej. No trochę tych Kawasaki, tak jak mówiłem, będzie tu po drodze. Mam nadzieję, że nie zanudzę. No ale mówię, takie są czasami po prostu zbiegi okoliczności, że kilka takich samych motocykli gdzieś na serwis przyjeżdża. Czy wszystkie pokażę? Zobaczymy, czy właściciele chcą. Tak czy siak, widzimy się przy na pewno jakimś kolejnym sprzęcie. To co, trzymajcie się, do zobaczyska. No i szczęśliwego, bezawaryjnego rozpoczęcia sezonu, bo już pogoda naprawdę zachęca, żeby takie rozpoczęcie uczynić. Pewnie wielu z Was już dzisiaj w trasie i wcale się nie dziwię. Także cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.